Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Jesteśmy w Szkole Duchowości Świętego Ojca Pio. Drodzy, dzisiaj, patrząc na Świętego Ojca Pio, chcemy uczyć się nadziei. Mamy rok jubileuszowy zatytułowany Pielgrzymi Nadziei. Święty Ojciec Pio żył nadzieją. Był to człowiek, który pokładał nadzieję w Panu Bogu. Jezus Chrystus był jego nadzieją. Inwestował Ojciec Pio w relację do Pana Jezusa. Wiedział, że jesteśmy tu na wygnaniu, że idziemy drogą za Chrystusem, że prawdziwe dobro, prawdziwa Ojczyzna jest w niebie. Dlatego często powtarzał: rozważajmy o wieczności, rozwijajmy w sobie nadzieję, ufajmy Chrystusowi, zawierzajmy się Jemu. Chcemy przyjrzeć się cnocie nadziei, chcemy jak najbardziej we wspólnocie Kościoła przeżywać dar nadziei, iść za tym, który jest naszą nadzieją, a jest nim Jezus Chrystus. Nadzieja decyduje o kierunku naszego życia, jest ogromną siłą, szczególnie w czasach trudności, wojen i konfliktów. Odgrywa ona ponadto kluczową rolę w kształtowaniu dojrzałego życia chrześcijańskiego. Jej posiadanie jest przymiotem wyłącznie człowieka. Jak zauważa jeden z myślicieli, gdy znika nadzieja, kończy się życie faktyczne lub prawdopodobnie. Tragedia współczesnego świata polega na tym, że wielu ludzi straciło nadzieję. Dlatego w roku jubileuszowym Kościół stara się być jej proroczym głosem. Nadzieja sprawia bowiem, że człowiek żyje na ziemi radośnie i szczęśliwie. Jej przedmiotem winny być nie nasze pragnienia, plany i zachcianki, lecz przede wszystkim Boże obietnice. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak głęboko nas przenika i nami rządzi. Dopiero gdy ją stracimy, stracimy nadzieję, odkrywamy, czym dla nas była. Życie nadzieją nie pozwala na poddanie się. Po pierwsze jest to cnota boska. Nadzieja obok wiary i miłości jest cnotą boską, darem Boga Trójjedynego, ale także zadaniem człowieka. Bierze swój początek z wiary, a jej owocem jest miłość. Paweł apostoł pisał: tak więc trwają wiara, nadzieja i miłość, te trzy, z nich zaś największa jest miłość. Pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział. Nadzieja zajmuje środkowe miejsce, gdyż z wiary bierze swą podstawę i pewność obietnic, wiąże się z wiarą w przyjście Królestwa Bożego zarówno w wymiarze indywidualnym, jak i społecznym. Jest zbroją w walce o zbawienie, odziani w pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. Pierwszy list do Tesaloniczan, piąty rozdział. Zapewnia radość nawet w czasie próby. Weselcie się nadzieją, czymże jest nadzieja? Ufnością w osiągnięcie tego, co ma nadejść, stwierdził święty Jan Chryzostom. Nadzieja sprawia, że człowiek nie jest niewolnikiem czasu ani materii, a w cierpieniach nie traci odwagi. Stąd też trzeba o nią walczyć, tak samo jak o inne dobra duchowe.
Przykładem są święci, którzy cnoty boskie praktykowali w stopniu heroicznym. Ich życie było oczekiwaniem na to, co zostało już dokonane, gdyż ostatecznie odnosi się do wieczności. Ciągle żyjemy bowiem w nadziei życia wiecznego. Oczekujemy błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Trzymajmy się zatem niewzruszonej nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę. Czytamy w liście do Hebrajczyków, dziesiąty rozdział. Jej wyrazem są obrazy uczty Królestwa Bożego, nieba. W jednym dniu po południu poszłam przez ogród, pisała święta Faustyna Kowalska, i stanęłam nad brzegiem jeziora i długą chwilę zamyśliłam się nad tym żywiołem. Nagle ujrzałam przy sobie Pana Jezusa, który mi rzekł łaskawie: to wszystko dla Ciebie stworzyłem, oblubienico moja, a wiedz o tym, że wszystkie piękności niczym są w porównaniu z tym, co Ci przygotowałem w wieczności. Dzienniczek świętej Faustyny numer sto pięćdziesiąt osiem. Na związek z Bogiem otwiera wiara, wzmacnia nadzieja, a wieńczy miłość. Nadzieja dodaje odwagi rozumowi i obdarza go siłą do ukierunkowania woli, stwierdził papież Benedykt szesnasty. Jest już ona obecna w wierze, co więcej przez nią jest wzbudzana. W praktyce wyraża się ona w cierpliwości, która nie słabnie w czynieniu dobra także w obliczu pozornej porażki, a także w pokorze, która akceptuje misterium Boga i ufa Bogu nawet w ciemności. Kto ma nadzieję, żyje inaczej. Zostało mu dane nowe życie. Nadzieja w sensie chrześcijańskim jest zawsze skierowana ku innym i ma charakter czynny, ponieważ walczymy, aby rzeczy nie zmierzały ku złemu końcowi. Kto nie zna Boga, chociaż miałby wielorakie nadzieje, w gruncie rzeczy nie ma tej nadziei, która podtrzymuje całe życie. To też prawdziwą nadzieją, będącą w stanie przetrwać wszelkie zawody, może być tylko sam Pan Bóg, który nas umiłował i wciąż nas miłuje aż do końca, do ostatniego wykonało się. On zaś obiecał chwałę nieba tym, którzy Go miłują. Pokładanie nadziei w Bogu oznacza dążenie do Niego poprzez dobre uczynki. Człowiek żyjący nadzieją całkowicie zwraca się ku przyszłości, która jest jej przymiotem koniecznym i strukturalnym, odgrywając zasadniczą rolę. Jej podstawę stanowi obietnica kogoś wiarygodnego, a cechą charakterystyczną pewność, czyli zaufanie bez zastrzeżeń do tej osoby, do Boga.
Co więcej, nadzieja usuwa zniechęcenie i bierność życiową, a jej posiadanie w perspektywie eschatologicznej bynajmniej nie oznacza pomniejszanie znaczenia zadań i obowiązków tutaj doczesnych. Chrześcijańska nadzieja ma wiele wspólnego z optymizmem. Należy zatem pamiętać, że on dotyczy spraw doczesnych, optymizm, podczas gdy ona, nadzieja, spraw duchowych i wiecznych. Zarówno optymista, jak i człowiek pełen nadziei zakładają, że jutro może być lepsze niż dzisiaj. Można być wesołkowatym i pesymistycznie patrzeć w przyszłość, ale też można mieć naturalne skłonności do smutku, a świadomie wybierać pozytywne warianty rozwoju sytuacji. Optymizm i nadzieja to cechy, które przyciągają innych ludzi. Lgniemy do osób, które je posiadają, a unikamy tych, którzy je w nas zabijają. Nadzieję spotyka się na wielu poziomach, płytszym lub głębszym, w zależności od stopnia oczekiwań, ale także gotowości do ponoszenia ofiar. O jej wymiarze decyduje przyjęty system wartości. Gdy człowiek na nie ślepnie, tam też rozum i nadzieja podupadają. Katechizm Kościoła katolickiego wymienia dwa grzechy przeciw nadziei: rozpacz i zuchwała ufność. Kiedy popadamy w rozpacz, przestajemy oczekiwać od Pana Boga zbawienia, pomocy i przebaczenia grzechów. Sprzeciwiamy się wtedy prawdzie o Jego nieograniczonej dobroci, Jego sprawiedliwości i miłosierdziu. Natomiast zuchwała ufność w Boże miłosierdzie może mieć dwie różne twarze. Pierwsza wiąże się z przekonaniem, że można się zbawić dzięki własnym zasługom bez pomocy łaski Bożej. Druga to założenie, że Bóg wszystkich zbawi hurtowo, bez żadnego wysiłku z naszej strony. Wtedy człowiek ufa wyłącznie sobie, nie chcąc się nawrócić i wyrzec grzechów. Przedmiotem nadziei jest sam Pan Bóg, pozostaje z Nim w bliskości i nadawanie skuteczności własnym dążeniom i modlitwom. Papież Benedykt szesnasty uważał, że pierwszym istotnym miejscem uczenia się tej cnoty jest modlitwa. Jeśli nikt nas już nie słucha, Bóg nadal to robi. Jeżeli nie możemy z nikim rozmawiać ani nikogo wzywać, zawsze możemy mówić do Boga. Jeżeli nie ma już nikogo, kto mógłby nam pomóc, gdy chodzi o potrzebę lub oczekiwanie przerastające ludzkie możliwości trwania w nadziei, tylko Bóg może pomóc. Człowiek, który się modli, nigdy nie jest całkowicie sam, mawiał papież.
Nadzieja przynagla człowieka do uznania, że potrzebuje łaski Bożej oraz mobilizuje do podejmowania wysiłku modlitwy, która dzięki niej wzrasta. Daje ponadto odwagę i wytrzymałość wypływającą z pewności zwycięstwa. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, złożona chorobą i cierpieniem nieskutecznego leczenia, pisała: Nigdy ostrość Karmelu nie wydawała mi się równie słodka. Nadzieja, że pójdę do nieba, przemieniała mi je w radość. Nadzieja przemienia ból w radość, daje siłę i uskrzydla. Pozwala oczom wiary spojrzeć na horyzont doczesności, rozpala miłość w sercu, ale także daje siły do przezwyciężenia ziemskich trudności. Jej fundamentem jest niezłomna wiara w to, że ostatecznie zwycięży Bóg i dobro, a na wieki będzie istniała miłość, którą On zaszczepia w ludzkich sercach. Stwórca jest także końcem nadziei, gdyż dążymy do oglądania Go twarzą w twarz. To też myśl ta łagodzi lęk i cierpienie w obliczu śmierci swojej bądź kogoś bliskiego. Z cnotą chrześcijańskiej nadziei wiąże się nabożeństwo do miłosierdzia Bożego oparte na słowach Jezu, ufam Tobie. Jestem hojniejszy dla grzeszników, mówił Pan Jezus do świętej Faustyny Kowalskiej, niż dla sprawiedliwych. Dla nich zstąpiłem na ziemię i dla nich przelałem krew. Niech się nie lękają do mnie zbliżyć. Oni najwięcej potrzebują mojego miłosierdzia. Święty Jan Paweł drugi w adhortacji o Kościele w Europie napisał: każdy człowiek nosi w sobie nadzieję, że będzie mógł na nowo zacząć kolejne życie i nie pozostanie na zawsze więźniem swych win i błędów. Powstań ty, który już straciłeś nadzieję. Powstań ty, który cierpisz. Powstań, ponieważ Chrystus objawił ci swoją miłość i przechowuje dla ciebie nieoczekiwaną możliwość realizacji. Bóg jest pierwszym źródłem radości i nadziei człowieka. Natomiast papież Benedykt szesnasty do powyższej myśli dodał: często nadzieja przychodzi do człowieka wraz z drugim człowiekiem. Mieć ją znaczy tworzyć, podczas gdy rozpacz jest zniszczeniem. Kto ma nadzieję, paraliżuje wątpliwości, unicestwia przygnębienie, sieje sukces, przygotowuje zwycięstwo. Nadzieja jest najcenniejszą towarzyszką, jedyną, która po tym, jak pomagała nam dobrze żyć, przygotowuje nas również na śmierć i niebo, czyli wieczność z Bogiem. Człowiek dojrzewa w miarę wzrastania jego nadziei.
Tak się dzieje, gdy zamiast nadziei płytszej pojawia się głębsza, zamiast przemijającej trwała. W miejsce nadziei, która się ziści, nie może taka, która ma moc urzeczywistnienia. Posiadanie tej cnoty sprawia, że koniec jednej nadziei staje się początkiem drugiej. Małe nadzieje dzień po dniu podtrzymują nas w drodze do największej z nich, którą jest Pan Bóg. Prawdę tę odzwierciedla hasło obecnego roku jubileuszowego Pielgrzymi Nadziei, które oznacza, że ludzie tworzący Kościół są w drodze, a prowadzeni przez Ducha Świętego podążają za Chrystusem do domu Ojca. Spoglądajmy zatem zawsze oczami wiary i pomimo ciemności, w których przyszło nam żyć, rozbudźmy w sobie radość spowodowaną miłością Boga. Dajmy się pokonać nadziei, ponieważ ginie ten, kto przestaje jej ulegać. Święty Ojciec Pio radził, pokładajmy nadzieję w Jezusie, ponieważ nas kocha. I powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni, obciążeni, a ja was pokrzepię. Trwanie w nadziei uczy cierpliwości i wytrwałości. Ludzie wydobyci po kilku dniach spod gruzów budynków często mówią, że wciąż mieli nadzieję na ratunek i to trzymało ich przy życiu. Rodzice, którzy po długim czasie poszukiwań zagubionego dziecka z radością przytulają je do siebie, wyznają, że w trakcie poszukiwań nigdy nie stracili nadziei. Człowiek jest zdolny do heroizmu tylko w imię nadziei. Święty Ojciec Pio był człowiekiem wielkiej nadziei, kiedy doświadczał różnych trudności, chorób, niemożności, ograniczeń, oskarżeń, to właśnie pokładał nadzieję w Bogu. Jak sam mawiał, żyje tak, aby podobać się Jezusowi, aby pełnić Jego wolę, bo człowiek jest tym, kim jest w oczach Pana Boga. Pokładać nadzieję w Panu Jezusie. Bóg, który jest dobrem, Bóg, który jest miłością, Bóg, który jest miłosierdziem, jest naszą nadzieją. Dlatego Pan Jezus właśnie mówi, przyjdźcie do mnie, utrudzeni, obciążeni, a ja was pokrzepię, uczcie się ode mnie. On nas przywołuje, abyśmy przyszli do Niego, pobyli i razem z Nim poszli, razem z Nim trwali. Dlatego na wzór świętego Ojca Pio, kiedy jest trudno, ciemno w naszych sercach, kiedy znikają jakieś nadzieje, to właśnie pokładajmy nadzieję w tym, który przekracza wszystkie możliwości. Pan Jezus jest naszą nadzieją, Pan Bóg jest naszą przyszłością i tak jak robił to święty Ojciec Pio, nie tylko chciejmy wierzyć w Boga, wierzyć Bogu, ale zawierzać się Panu Bogu, zawierzać się nadziei, która jest w Nim. Dlatego Pan zaprasza nas do tej przyjaźni ze sobą, a święci Są jakby dla nas taką zachętą, przewodnikami. Jeżeli coś ciężkiego, trudnego dzieje się w naszych historiach, w naszym życiu, patrzmy na świętych, na świętego Ojca Pio i uczmy się od nich, że warto pokładać nadzieję w Panu Bogu. W jaki sposób umocnić nadzieję w sobie, rozbudzić cnotę nadziei? Kilka może takich myśli. Po pierwsze, stawiajmy Boga na pierwszym miejscu w życiu. Bóg niech będzie tym, który jest najważniejszy. Tyś jest Panem moim, poza Tobą nie ma dla mnie dobra, możemy mówić. Po drugie, nie przywiązywać się zbytnio do dóbr materialnych, doczesnych stanowisk, pozycji społecznych. Za wszystko, co dobre, piękne, prawdziwe, codziennie dziękujmy Bogu. Niech Ci udzieli, czego w sercu pragniesz, aby Twój zamysł wypełnił. Jak czytamy w psalmie, pokładać nadzieję w Panu Bogu, nie przywiązywać swojego serca zbytnio do, do tego życia, jakby starać się być bogatym przed Panem Bogiem, prowadzić życie duchowe, nie tylko doczesne, materialne, ale właśnie jak bogaci jesteśmy w, w nadzieję, w dobra, w dary Ducha Świętego. Czyli jeżeli człowiek pokłada nadzieję tylko w tym świecie, tylko w materii, no to właśnie ten świat się kiedyś skończy, nasze życie się skończy i popadniemy jakby w taką trudność, rozpacz. Jeżeli pokładamy nadzieję w Panu Bogu, to Pan Bóg nas przeprowadzi przez różne doświadczenia doczesne. Buduj własną wartość, życie duchowe w oparciu o Słowo Boże, o sakramenty. Pragnij dóbr duchowych. Czytamy takie słowa: szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Kolejna rada: szukaj pomocy w Bożym miłosierdziu, wyznawaj grzechy Bogu w sakramencie spowiedzi, proś o przebaczenie, odwróć się od zła. I to też buduje naszą nadzieję. Tak też robił święty Ojciec Pio, że sam się spowiadał, sam się modlił, ale także spowiadał innych, przywracał ich Panu Bogu, Kościołowi i sobie przez sakrament spowiedzi. Kolejna rada: upatruj szczęścia i bezpieczeństwa w Bogu, w Jego uświęcającej łasce i darach. Właśnie nasze ocalenie, nasza siła, nasza radość, która nigdy nie zawiedzie, to Pan Bóg. Kiedy pokładamy nadzieję w sobie albo w drugim człowieku, czasami możemy boleśnie się jakby tak narazić, czy boleśnie to przeżyć, kiedy na pierwszym miejscu stawiamy Pana Boga. Oczywiście trzeba ufać ludziom, swoim bliskim, ale właśnie pierwsze miejsce upatrywać szczęścia i bezpieczeństwa tylko w Bogu, w Jego łasce, bo Pan Bóg nas nigdy nie zawiedzie. Pan Bóg nigdy nie przestanie nas kochać. Pan Bóg zawsze chce nam okazywać miłosierdzie. Możemy właśnie te nadzieje nasze w Nim na nowo rozkrzewić, rozpalić.
W modlitwie porannej powierzaj Bogu swoje zamiary, prace, plany i proś o Jego błogosławieństwo. Jak czytamy w Psalmie piątym, rano przedstawiam Ci prośby i czekam. Trzeba planować, trzeba po ludzku się starać, ale jak mawiali święci, módl się do Boga, jakby wszystko zależało od Niego, ale działaj, jakby wszystko zależało od Ciebie. Powierzyć Panu Bogu swoje życie, prosić o to, aby Pan Bóg nam towarzyszył. Kolejna rada, czyń wokół siebie dobro, słowem, czynem, modlitwą, a więc właśnie bądź człowiekiem nadziei. Tak jak pisał papież Benedykt szesnasty, że nadzieja do człowieka przychodzi często przez drugiego człowieka, kiedy komuś podamy dłoń, kiedy damy słowo nadziei, kiedy sami jesteśmy ludźmi nadziei, jak święty Ojciec Pio, że ludzie, kiedy spotykali Ojca Pio, no to wracała do nich nadzieja. Kiedy widzieli, jak Ojciec Pio cierpi, jak kocha Jezusa, jak pracuje i że nie bluźni, że jest pogodzony, pełniący wolę Bożą, to był to świadek miłości Boga, wiary w Boga, ale także nadziei, że pokładał nadzieję w Panu Jezusie, że wierzył w życie przyszłe. Żyj w Bożej obecności, miej świadomość czuwającej nad Tobą opatrzności, że my jesteśmy dziećmi Bożymi i jeżeli damy się Panu Bogu prowadzić, jeżeli otwieramy swój umysł, serce na Pana Boga, przywołujemy i oddajemy nasze życie Panu Bogu, no to właśnie Pan Bóg nas prowadzi. Święty Ojciec Pio często mawiał, że Pana Boga interesuje nie to, co my Jemu oddamy, ale co dla siebie zatrzymamy, czyli oddawać Panu Jezusowi wszystkie obszary, które jeszcze nie są jakby opanowane przez Boga, gdzie jeszcze panuje grzech, żeby tutaj przywoływać tego, który jest nadzieją, że zostaniemy uwolnieni no, z jakiegoś zła. Bądź wierny Bogu do końca swego doczesnego życia, otrzymasz chwałę nieba, żyj niebem. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem, czytamy w Psalmie sto dwudziestym drugim. A więc właśnie być wiernym, być tym, który wypełnia zobowiązania chrztu, bierzmowania, ślubów, a więc być ludźmi, że pokładamy nadzieję w Panu Bogu, że Pan Bóg da nam nagrodę za próbę miłowania Go tutaj. Kochamy Boga dla Niego samego, ale Pan Jezus powiedział takie słowa, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg dla tych, którzy Go miłują. Mówił to Pan Bóg przez autora natchnionego. Kieruj się nadprzyrodzonym spojrzeniem na swoje życie i innych oraz na świat. Bądź w szkole Jezusa. Możemy powiedzieć, oświeć moje oczy, bym nie zginął w śmierci, byśmy mogli mieć spojrzenie takie Pana Boga, Pana Jezusa. Jeżeli będziemy mieć spojrzenie ewangeliczne, chrystusowe, to wtedy zobaczymy świat Pana Boga, zobaczymy nadzieję, że Pan Bóg jest nadzieją i właśnie prowadzi nas do wypełnienia tej nadziei.
Niech święty Ojciec Pio pomoże nam zaufać Panu Jezusowi, dać się poprowadzić łasce Bożej. Jeżeli przeżywamy coś trudnego, mamy teraz jakby w sercu tajemnice bolesne, to właśnie zaufajmy Panu Bogu, trwajmy dzielnie przy Panu Jezusie w Jego Kościele, w modlitwie, w wierze, aby nadzieja w nas nie zgasła, a kiedyś Pan Bóg nagrodzi tych, którzy podjęli próbę miłowania Go tutaj w tym życiu, że przyjdzie Pan Bóg z pomocą tym, którzy Jemu ufają. W Tobie zaufałem, nie zawstydzę się na wieki, jak śpiewamy w hymnie Te Deum. Święty Ojciec Pio, święci są przykładem. Oni zaufali Panu Bogu do końca i dlatego cieszą się chwałą nieba, są propozycją dla ludzi wierzących do naśladowania. Święci są naszymi takimi przewodnikami. Oni też ufali Panu Jezusowi, przeżywali różne trudne doświadczenia, ale nie, nie dali się jakby pozbawić nadziei, wiary, ufności i przeszli przez to życie, ufając Panu Bogu pomimo różnych trudnych życiowych doświadczeń. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.